Dobra, lecimy. 9 pików kampanii na start. Zobaczmy, co takiego będzie. Szukamy piłkarzy Tottenhamu, bo teraz będzie trzeba grać nimi meczyk w W lidze weekendowej. Wow! O, Toure, Vanegas i Donnarumma. Fajnie, spoko. Co prawda już PSG grałem w tej lidze weekendowej, ale... No i co? Dobra, weźmy ten duplikat. No to... Zobaczmy. O, Bentancur, ale mam go w sumie. Dobra, dobra. Nic, Langa. Jezu, no absolutnie nic nie leci, no. Mane. Dobra, składzik Tottenhamu gotowy. Wjeżdżamy w meczyk, proszę państwa. 6-4 bilans. Ja czuję, że EA FC 26 to będzie to, no wiadomo, że będzie to. Inaczej byśmy nie kupowali chyba, nie? Dobra. Ale leszcz. Brawo, Vicario. Wiedziałem, że on to zrobi. Kurde, no bo ja chciałem dwa mecze zagrać do tej 19, ale tutaj widzę, że ziutek się trafił niezły. I gol. Brawo, brawo Son. Ale jak to czuć w ogóle, jaki ja delay czuję. Brawo. No ale to no... Co jest? Czemu ja go tak zło... No, na Wi-Fi gram. Przełączę po tym meczu, tragedia jakaś. No na pewno, no chłopie, weź ty się w cymbał pocałuj. Ty na pewno z takiej odległości nie strzelisz. Tak? Nie, too far to Ronaldo to think about it. Uwaga. O! O, widzicie? Patrzcie, co się dzieje, dobra. Ale nie zdziwię się, jak mnie wydupcy w tym meczu, nie? Dobrze, dobrze Udogie, nice. I Kane, Kane, Fifko! Ej, serio, gościu wyszedł, on był lepszy. Dobra, dobra. Taki składzik. Na meczyk Milanu, proszę państwa. Sztamik, Maldini, Teo. No tu jest aura w tym składzie. Jest pieprzona aura w tym składzie. Też skład prawie Milanu. No, fajny, fajny. MVP z Jamalem na skrzydłach. Brawo, brawo. KKKK gol! KKKK gol! I no serio! I baza! Baza, drugi zbazowany rywal. Smaczny, robię go. A, nie miałem Zidana w tym roku, to robimy sobie Zidana. Mega giga pack opening, 30 razy 8 3 plus. Totti! Totti, Totti, mamy Totti! Karszawi, nice. O, ikona Dobra, zostawiam, zostawiam. Ikona Futties, panowie, leci. Nie, to jest pojedynczy walkout, kurna. To jest Kluivert tylko. Myślałem, że podwójny walkout ikony Futties. The Brainer. O, paczka 10 monet! Panowie, 10 minut mamy do niej do końca. Dobra, 5 razy 8, 7 i 18 paczek wjeżdżamy. 10 razy 8, 5. No, nice, nice. Końcu teraz na płatne Evo zostawić? No można, ale te Evo czy są jakieś takie już wybitne? Przecież te Evo nie dorastają do pięt Futtisom za bardzo. Chyba że jakiegoś chaina masz mocnego. Dobra, 18 paczek. Czekamy tutaj na Cristiano Ronaldo cierpliwie. Szef wszystkich szefów. Fajna paka. Rize Desai. Nice, nic. Tak jest, dobra, 97 pierwszy. Patrzcie na to teraz.
No, takie ole, ciągle duplikaty, ciągle bez Cristiano, ciągle bez Mbappe, ciągle bez Cruyffa, ciągle bez Pirlo, którego bardzo bym chciał. No nie da się, panowie, nie da się, ale spokojnie, od poniedziałku do piątku streamy, od 9 do 14 będziemy grindować po Cristiano Ronaldo. No oczywiście na kopniaku, do którego link macie w przypiętej wiadomości. Rize. Także pogrindujemy i będzie, nie? O, Cantona 98, fajny traf. Cantona fajna karta ogólnie. O, nice. Smith, nice, nice. O, o, o! Johan? Come to daddy, come to daddy! Dobra, Cristiano Ronaldo z Van Bastenem. Możesz... 11 pików. Kurde, skipnąłem. Uuu. Dobra, to trzeba się śpieszyć, bo już minuta mi została. Dobra, trójkąt X. Dobra, Saliba. Dobra. Suarez, James. Uuu. Dalej, Plea, Forlan. Donnarumma weźmy jeszcze raz, czemu nie? 19. No już, już, 5 pików i idziemy na 19, panowie. Zé Roberto. Dobra, Zé Roberto. Uwaga, 99 jakaś. Dobra, duszonka weźmy sobie. Weźmy Greya. Dwa piki, panowie, może akurat o 19. Wow, Barcola! Dobra, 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 pik, ostatni pik, ostatni pik. Słyszę, że jest dobre SBC, tutaj studio podaje mi naprawdę dobre SBC. Dobra, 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 uwaga, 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 idziemy na SBC-ki, proszę państwa, bo jest grubo. Dobra, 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 obczajmy to sobie. Uwaga, SBC, 19 w niedzielę. Piki 97+, powtarzalne ikonowe piki 97+. O wow! Jest! Rudiger 99, ale to jest petarda, nie? Ale petarda, jeden skład, przecież to jest żart jakiś. Jeszcze to jest taki obrońca fenomenalny. Ogólnie mi się Rudigerem w tym roku super grało. Także na pewno będzie robiony. Jeszcze ma typ... Jest, no nie, no przecież to jest jakiś sztos. Zobaczmy, może na kartę 99. Tak o, a tak dla sportu sprawdźmy sobie. Uuu. Czy to jest endgame'owy Gullit? Ej, dobry content, jak na ten dzień, co dzisiaj mamy, czyli na niedzielę i ogólnie na to EA, które, no trzeba powiedzieć, na to Futties nas niespecjalnie jakoś tak, w sensie nie jest źle, ale no nie rozpieszcza nas, to na przykład Mike'a Maignan, który wyglądałby chyba najlepszego SPD w grze, tak szczerze. 99 obrony, 99 fizyczności, 94 tempa, plus wiadomo warunki fizyczne, nie? O i puchar jeszcze, proszę państwa. Madueke jest z Zubimendim. Uuu, ale fajny ten Zubimendi, ty. Dobra, 3 piki z ikoną, proszę państwa, 3 nowe piki z ikoną 97+. Czy będzie jakaś 99? Klasycznie Zico, klasycznie Kluivert, klasycznie Puyol. O, jest Bale 99, nice! Tylko po co mi on, jak go mam? 4 miliony tak o. Dobra, oby tak dalej, oby tak dalej. Lampard, Essien i Tata Thuram. I jeszcze jeden pik, ale na razie 3 takie dobre karty, 3 duplikaty. Może coś nowego. Może coś nowego, proszę, bez duplikatu. Kurde, Gerd Miller, trzeci najsłabszy. No dobra, no to taki składzik Barcelony, proszę państwa. Dobra, składzik rywala. No niezły, niezły. Trencik na SPD-ku, Ronaldo Nazario jakiś... Dobra, Carles Puyol, ale to jest legenda. Dobrze.
Kurde, no i strzelił, no ale to był taki przypadek, że szok. Kurde, karny, Carles Puyol, what the fuck are you doing? Wojtek Szczęsny, on to ma jak na mundialu, on go czuje. Ronaldo Nazario. Kurde. Kurde, no. Brawo. Oj, kurde. Oj, dobra, dobra, dobra. Nie no. Nie no, co? Nie no, nie wychodzę. Ja nie uważam, że to jest dobry wynik, nie? Strasznie mi się gra tą obroną. Ty mi sprint w ogóle działa? To jest niemożliwe, że mi Vitinha tak odjeżdża. Dobra, zmiana pada. Ale gram, gram, ja nie wychodzę, no. Ja nie wierzę, że ja to przegram aż tak. Messi, dobra. W tym momencie zaczynamy comeback. Była zmiana pada, więc pora na klasyczny wpierdziel dla rywala. No widzicie? Ja już goli nie tracę, zmieniłem pada i nagle gościu nie może nic zrobić. Szkoda, że wcześniej nie zmieniłem pada przy 3-0 na przykład. Dobra. Messi, gol! 5-2, wracamy, wracamy na szczyt. Dawaj Messi. No nie no, ale Messi kontra Van Dijk. Tu chyba też trzeba jednak zmianę dać. Jakiś Eto coś. Dobrze. Nie no, patrzcie, zmieniłem pada i gościu nic nie może zrobić nagle, no. No niestety, Wojtek Szczęsny zawodzi po całości. Dobra, to jest koniec. Dobra, wychodzę, nie ma co panowie, wychodzę. Już nie nadrobię tego. No dobra, no to to jest skład Chelsea, proszę państwa, jedziemy. Po dziewiąte zwycięstwo. Dobra, taki składzik, jest Neymarito, fajny. No i Rudiger, zobaczmy, pięknie. Eden Hazard, piękna piłka. Oliwier, Oliwier, czy to będziesz miał? No, pytam dzika, czy sra w lesie. No oczywiście, że Olivier Giroud takie piłki będzie miał. Ekstra do Oliwiera, nie no, Oliwier mi wykieruje kolejny mecz, czyżby? Rok temu wykierował mi pierwszą rangę. Aj, teraz trochę łatwiejsze zadanie, bo tylko 10 winków trzeba wykierować. Dobrze, Eden jak wrócił, kurna! O, dobrze, Eden, dawaj, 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 Giroud, jesteś? Jesteś Giroud, czy nie jesteś? Cole, chłopie. No ale taki meczyk ciężki, ciężki, ale mam jeszcze jakiegoś, wiecie, mam jeszcze asa w rękach. Mamy tutaj Reece'a Jamesa 98 w razie czego. Kurde, no. No niesamowite to jest, no nie mogę nic zrobić, nie? Cole? Aj, ale on ma te, on, tutaj Marudny miał rację z tym, nie? Ciągle zawsze będę to mówił, ale no dobre ma te fineski Cole Palmer. Dobra, no pierwsza połowa 1-1, no tak o jest, nie? Tak o. I Cole, kurde i De Gea, no. Panowie. Kurde, nie, Oliwier. Nie, chciałem powiedzieć, że FIFA się zmienia, ale... A, Giroud nie. No jednak też się zmienił chłop. Wow, dobra, ale to był strzał w ciebie, Tibo. Dobrze, dobrze, dawaj, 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 ciśniesz, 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 Giroud. No kurwa, kogo ja to podaję? <laughs> Brawo, brawo, Badiashile, super. I Palmer nie ma. Eden Hazard! Witam! O, wydupcony, pięknie. I teraz. No nie, no gorszej piły to się nie dało, panie Gusto, nie? I teraz. Oliwier!
Oliveiro! Kurde, karny. Brawo, brawo Courtois i Rudiger. Ostatnia interwencja w meczu, ale luz, on ma taki luz. Nunoxi miał rację, samograj. Taki składzik. Ostatni meczyk w lidze weekendowej składem Juventusiaków. No taki. Nie ma. Brawo Buffon, ty jakoś, on nie wiedział sam jak on. I Cristiano Ronaldo. Gold! CR17 again, again! Siu! I Federico Chiesa. Urwał się. Fede Chiesa, Fede Chiesa, leci. Fede, Fede, Cristiano, nie. Ej, fajnie mi się gra tym składem Juve. I Cristiano, dzięki bardzo. Siu, z kebabem Yildizem. Dzięki wodzuś za meczyk. Walczymy dalej jednak, myślałem, że to koniec. O kurde. Dobra, <laughs> to też, chyba też bym po czymś takim wyszedł. <laughs> Oj tak, też bym wyszedł. Dobra, czy jakoś odda, proszę państwa? Sprawdźmy to, sprawdźmy. Piki 8-5+, od razu wjeżdżamy, tylko może zmienię tytuł na Twitchu. Serio, nie dostałem karty specjalnej z tego pika? Dobra, Quixel 1 i proszę drugi. Jest! Dwa Quixele będą, nice. Czy jakkolwiek odda, czy będzie karta więcej niż 97, o co naprawdę ciężko. Pięknie, naprawdę idziemy w zaparte. No jedna karta, błagam, no. No se żartujecie chyba, serio. Jeszcze mamy te nagrody, nie? Jonathan David, proszę państwa, no i te piki, paczki są. Tutaj, jeden z dwóch. Klikam trójkąt, niech się wiedzie. Niech się wiedzie. Uwaga. I Vialli, De Gea i Lampard. I ostatni, jeden z czterech. Czy będzie jakaś karta 99, której nie mam? Uwaga, Koeman. Figo. No niestety nie. A, Figo z szacunku. Futis, skipnę. I liczę tutaj na Cristiano Ronaldo 99. Ale jest Gervinho, nie tak źle. No i złota karta. <laughs> Nie wiem dlaczego. Wow, ej, serio? No dobra, to co? 20 razy 8, 3 plus. Toty, Touti, Touti, mamy Touti. Okej. Okej, Barnes. Nagrody dopiero co się zmieniły, a uważam, że już potrzebują przebudowy. Bo naprawdę wygląda to miernie. Naprawdę wygląda to miernie. 2 razy 8, 8. Nuno Mendes i Pajorka. Gwarantowany Futis, wymienny. Carlos Tevez. Carlos Tevez, fajnie, 11 tysięcy zawsze. Dobrze, w związku z tym, że bardziej sobie cenię wymienną paczkę, to otwórzmy sobie paczkę z trzema Futisami. Czy coś tu wpadnie? Czy będzie karta 99? Napastnik, Holandia, Kluivert. Także, czy spodziewam się jakiegoś boom? Nie, bo drugi będzie chyba Hero. Kurde, wyla, no ja pierdzielę, co tu? No dobra, ale teraz FUT Champions trzeba sobie śmiało mówić, to nie jest, żeby tutaj dostać jakąś fajną kartę.
Tylko po to, żeby się sprawdzić i pograć sobie jakimiś nowymi kartami. I zobaczmy, creme de la creme, paczka 10 razy 8 5 plus, jest TOTS. Okej, Bellingham fajnie, Isak też fajnie, tutaj mamy dwa quickselle. Dobra, 50 tysięcy, ale wiecie co, dobitka, dobitka panowie, dobitka. Wymienne paczki za 120 tysięcy były, tak jest, o te paczuszki, 11 razy 8 6 plus. Zobaczmy, zobaczmy, Shapeshifter jako pierwszy, czy jakoś się to zwróci. Napastnik, Włochy, Vialli, dobra, dalej. Jest też oczywiście Olise, który pewnie też nic nie kosztuje. No niestety, dobra. 60 tysięcy, ale lipa. Spróbujmy dalej, kolejne. PO, Francja. Kurde, myślałem, że to będzie Tata Thuram, który pewnie nic nie kosztuje. To jest Klaus, czyli podwójny Futties. Okej, daj. Kurde, ale nie tak, ale nie tak. Dobra, Quixel też. 60 tysięcy znowu. Czy jest jeszcze znowu, czy są dalsze paczki? Chyba koniec, bo już mnie cofnęło aż tak daleko. Oczywiście podbijcie film w komentarzach, zostawcie komentarz, co wy trafiliście za FUT Champions i zostawcie łapkę w górę.